Ejo, z tej strony Matis. No i dzisiaj nagrywamy coś bardzo ciekawego. Ale co to może być? Karty Pokemon. No co to może być? No karty Pokemon oczywiście będę musiał trochę podnosić, bo to taką mini sztalugę, bo Azari mi zrobiła rysunek na sztaludze i teraz z niej korzystam przynajmniej. I nie tylko to, nie tylko to, ludzie. Jeszcze to mam. Coś pięknego. Dlatego mamy razem dwie promo karty, dwa coiny i 8, nie 8, kurde, chciałbym, ale zobaczycie, będę miał 8. Teraz mam 4 boostery Pokemon Astral Radiance. No i otworzę to i zaczniemy od tego chyba najmniejszego. Dobrze, otworzyłem i teraz mamy tak. Mamy coina, przynajmniej jest ten, który miał być. No nie widzicie mojej twarzy jeszcze, nie? Nie ma, nie dla psa. Mamy jeszcze tu ORICORIO. Taką świecącą, ładnie. Dobrze. No i mamy tutaj, jeżeli ktoś chce, proszę, kodzik. Dobra, teraz zaczniemy od tego pięknego boostera, jakim jest DIALGA. Więc otwieram. Ładnie idzie. Mamy hipopotasa na sam start. Ładnie otwieramy. Nie jak down. Dobra, nie patrzę. Odwracam od razu karty. Dobrze. Kodzik. Dobra, dałem wyżej. Mam nadzieję, że to pomoże. O wiele lepiej. Dobra. Więc zaczynamy. Energia. Togetic. Tutaj. Spicy Season Curry. Spróbowałbym, naprawdę. Ładnie to wygląda. Kirlia. No. Ten hipopotas. O, Cyndaquil, fajny. Qwilfish, którego mam. No, super powtóreczka. O, Hisuiański Growlithe. Growlithe? No, jak to się mówi. Bergmite. O, jeszcze z trenerem tam daleko. U, Regieleki Reverse. Dobra. Mightyena. Dobra. Ale ładny jest ten. Reverse Regieleki. Fajny. Dobrze, lecimy do otwierania naszego potrójnego. Dobra, otworzyłem. Bez używania nożyczek, o dziwo. Mamy tak. Z Dialgą, z Decidueyem. Fajnie pierdolnąłem w lampę. I z Dialgą. Niestety nie ma palki, która daje szczęście, ale no cóż. I mam znowu kolejnego coina z Charizardem, a chciałem mieć z EEVEE. No cóż. No i mamy też jedną z ważniejszych tutaj też rzeczy. Promo, uwaga.
EEVEE. No. Lubię EEVEE ogólnie. Wolę Umbreona oczywiście, ale EEVEE fajny Pokemon. Dobrze. Odkładamy. Tutaj zaczniemy może... Nie, mam tu palkę. Wow, myślałem, że nie mam. Zaczniemy od Decidueya. Tak, żeby to ładnie otworzyć, nie? Ale ładnie się to otwieram. Ja się dziwię, że umiem otwierać karty, nie? Znaczy kiedyś otwierałem Invisimale. Piszcie w komentarzu, czy też się zbieraliście. To było dopiero coś. Próbuję, <laughs> taki jestem kurwa delikatny z tymi kartami, że to hit. Dobra. Mamy tu kodzik. Dobrze. Raz, dwa, trzy, cztery. Cztery? Chuj mnie to obchodzi już. Uwaga. Tak, cztery idealnie dałem. Dobra. Mamy Grass. O, Quilava. Dobrze, mieliśmy Cyndaquila. Heavy Ball. Niby dobra karta, sorry, nie gram w te karty. Pokemon. Hippowdon. Misdreavus. Barboach. Skyta. EEVEE, ale ładna. Taki fajny art ma. Fajna. Heracross. Uuu, Mesprit, kolejna legenda w rewersie. Podoba mi się to, ale... Cholipka. Vespiquen. Vespiquen. No cóż. Nie zawsze będą nam wypadać fajne rzeczy. Trzeba to pamiętać. To jest gambling. <laughs> Lecimy teraz z Dialgą, bo ona też nie dawała takiego fajnego dropu jak Palkia. Dobra. O, inaczej mi się to otworzyło. Dobrze. Cholipka, dobra. Może wyjmę. Dobra, wyjąłem. Dobra. Mamy tutaj kodzik. I zaczynamy. Raz, dwa, trzy, cztery. Dobra. Ogólnie... O, dobra. Ogólnie chciałbym mieć Elite Trainer Boxa, w sumie zamówiłem i dopiero w lutym przyjdzie, więc trochę poczekam. Trochę poczekam. Dobra, mamy Dark. No, dobrze się zapowiada. Mój ulubiony typ. Jakiś trener Grant. Hisujański Elektro. Godzipika, z którego mam reversa. Sudowoodo. Combee. Drifloon. Psyduck. Togepi. O, teraz Combee mamy reversa. Uhuhu. Ciekawa karta. Fusion Strike Mr. Rime. V. Ciekawy. Jeszcze się tak ładnie odbija jego tło. Szkoda, że to nie jest japońskie, ładnie by to wyglądało pewnie, ale trudno. Mamy jedną fajną kartę. Postawię ją tam przy tamtych. No, DIALGA jednak oddała. Podoba mi się to.
No, na pewno nie jest jakaś to wybitna karta, ale jest przynajmniej jakiś drop. Dobra, lecimy po Palkię. Naszą kochaną Palkię. Oby dzisiaj nas nie zawiodła. Czy nas zawiedzie? Sprawdźmy to. Dobra. Lecimy. Mamy tu kodzik. I raz, dwa, trzy, cztery. Uwaga. Woda. No cóż, zobaczymy, co nam woda da. Dark Path. Magneton. Cape Jav Bog. Nie wiem, jak to się mówi. Teddiursa. Mantine. Voltorb. Hisuiański Byskull. Glameow. Devot. No niestety. Nie udało się. Ursaluna. Ursaluna. No cóż, to było na tyle ogólnie. I z ciekawszych kart to jedynie mamy te promki. ORICORIO i EEVEE. I naszego Mr. Rhyme'a. Będzie więcej openingów. Fajnie. Więc to na tyle. Żegnam. Witamy, jesteśmy z tym czymś. Zobaczymy, czy coś pokona go. Więc otwieramy. Ale to jest kurwa piękne, nie? Cztery paczki, no i myślałem, że to będzie EEVEE, ale to jest Charizard, ale nie jestem za to zły. I ten Sylveonik. Dobra, więc to otworzę i zaczniemy odpakowywać tego wszystkiego. Dobra, otworzyłem. Mamy tutaj tego Sylveona, który się świeci ładnie. Otworzymy go tutaj. Mamy tego Charizarda. Orzeł czy reszka, wiadomo. Tu położymy. Mamy tutaj boostera z Dialgą, Astral Radiance. Tutaj z tym głównym hisuiańskim. No i Palkią. Tutaj też ma to gówno, jeżeli chce. Dla tych, którzy skanują. Więc zacznę to odpakowywać, tylko, no wiadomo, tylko jedną ręką to mogę, nie mogę tego zrobić. Dobra, odwróciłem wszystko jak powinien chyba, tak. Dobra, mamy energię, no dobra. Mamy Canceli Kolognę, dobra. Piloswine, dobra. Jakaś baba. Dobra. Glameow, Glamiał, jak to zwał. Sino, którego złapałem shiny w Pokémon Go. Dobra, kurwa, nie spada, być jebne. Chatot. No sorry, że tak to robię nieumiejętnie, ale mam tylko jedną rękę, nie. Ponyta. O, dobra. Kricketot. O. Mantine.
No i Overquill wyszedł na około ostatni, więc no. Lecimy z drugą. Dobra, mamy teraz tego hiszpańskiego, uwaga. Dostaliśmy jakiegoś Fausta. Ja nie wiem, co to znaczy, nie? Nie wiem, co to jest. Ogólnie czarna karta, będę musiał się o tym trochę dowiedzieć. Czarny mężczyzna. <laughs> Nie. Noctowl. Hipodów domu. Chatot. Bronzer. Oshawott. Rowlet. Skyta. Mamy Qwilfisha, no i mamy Shaymina. Dobra, zaczynamy z ogniem. Dobra. Sweet Honey. Pycha. Lecimy. Cranidos. Piloswine. Cambin. Drifloon. Oj, coś się błyszczy, coś spalę. Psylocke. Tepig. Kurwa, nie dotykaj mi tamtym uciniem. Magnemite. Gucci Pickaxe. O kurwa, czekaj. A co to jest? DARKRAI V. Ja piżgam, nie no. Coffee Carlos, wypierdalaj mi. Nie no, ten DARKRAI jest przepiękny, nie? Piękny. Podobuje mi się. Pewnie kosztuje gówno, ale podobuje mi się. To moja najlepsza karta, jaką mam w życiu aktualnie chyba. No, więc Palkia ogólnie oddała. Pozdrawiam Palkię. Znaczy nie no, wolę Dialgę, ale w Pokémon Go Palkię ogólnie wolę ją. Nie no, fajny, naprawdę podoba mi się, nie? Fajny Pokémon, lubię go. I fajna karta, zajebista. A jaka to jest? Normalna gwiazdka. Ha. Czy nie jest, nie jest tak to jebane, ale jest, no. Pozdrawiam.